Cześć wszystkim, z tej strony Daniel, witam Was po raz kolejny na kanale SpyOptica i zapraszam do odcinka poświęconego akcesoriom do kamer zewnętrznych, czyli popularnych fotopułapek. Zaczynamy. Kamery leśne stały się niezwykle popularne w ostatnich kilku latach i nie ma co się dziwić, że przybyło do nich naprawdę sporo akcesoriów, o których chciałbym Wam dzisiaj nieco powiedzieć. Zaczniemy od uchwytu do montażu fotopułapek marki Browning. To mocowanie Browninga będzie perfekcyjne dla wszystkich użytkowników, którzy planują montaż fotopułapki na drzewie i której obiektyw ma być skierowany w innym kierunku niż po prostu na wprost. Ruchomy przegub kulowy umożliwia ułożenie fotopułapki tak naprawdę pod każdym kątem i w każdym kierunku. Mimo że jest to produkt marki Browning, nie jest on dedykowany tylko i wyłącznie do kamer tego producenta. Wszystkie fotopułapki, które mają od spodu klasyczny gwint jeden cztery dwadzieścia, będą nadawały się do zamontowania na tym uchwycie, czyli tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent fotopułapek występujących obecnie na rynku. Kolejnym ciekawym akcesorium do fotopułapek będzie battery pack, w tym przypadku od Browninga. Nie jest to nic innego jak po prostu zewnętrzny powerbank o takich kamuflowanych barwach, zasilany ośmioma paluszkami typu A A. Aby było prościej kontrolować stan naładowania powerbanka, jest wskaźnik stanu baterii i cztery diody, które odpowiadają po kolei naładowaniu. Mamy tutaj od stu procent przez siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt aż dwadzieścia pięć procent w przypadku jednej diody. Powerbank został zaprojektowany do fotopułapek marki Browning, ale będzie działał z każdą fotopułapką, której maksymalny prąd wyjściowy będzie na poziomie dwunastu woltów. Uchwyt mocujący M A trzysta sześćdziesiąt to jeden z moich ulubionych systemów montażowych do fotopułapek. W tym przypadku jest to produkcja kanadyjskiej marki SpyPoint. Uchwyt umożliwia łatwe i szybkie zamontowanie urządzenia na drzewie i tak naprawdę pełną regulację jego położenia. Atutem tego rodzaju montażu jest regulacja w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni oraz regulacja kąta nachylenia plus minus dziewięćdziesiąt stopni. Uchwyt jest dedykowany do zamocowania kamer zewnętrznych na drzewie i będzie współgrał ze wszystkimi kamerami dostępnymi na rynku, ponieważ wystarczy, aby fotopułapka miała po prostu od spodu klasyczne wejście jeden cztery dwadzieścia. Jeśli miałbym polecać Wam jakiekolwiek akumulatory do fotopułapek, to będą to z pewnością Eneloopy marki Panasonic. Baterie specjalistyczne o niższym efekcie samorozładowania. Mamy do czynienia z dwoma typami tych baterii. Białe to około dwa tysiące miliamperogodzin, a czarne to dwa i pół tysiąca miliamperogodzin. To, co jest najbardziej istotne z punktu widzenia użytkownika, to to, że Eneloopy zachowują swoją energię na poziomie aż osiemdziesięciu pięciu procent po roku użytkowania, co jest naprawdę świetnym, imponującym wynikiem. Jeśli są akumulatory, jest potrzebna również ładowarka, ładowarka, która ładuje jednocześnie cztery sztuki baterii A A. No, cechuje się głównie ochroną przed przeładowaniem, niezawodnością działania i jest takim elementem niezbędnym do każdego wyposażenia fotopułapki.
Ładowarka posiada specjalne diody świetlne, które pokazują, czy dany akumulator został naładowany, czy też jeszcze nie. W kontekście kart pamięci do fotopułapek ważne jest to, aby wybrać model karty, która ma bardzo szybką klasę szybkości. Problemem tanich kart pamięci jest przede wszystkim to, że nie wszystkie materiały rejestrowane przez fotopułapkę są zapisywane na takiej karcie pamięci i dlatego warto zainwestować w Strontiuma, ponieważ te karty, ok, są trochę droższe niż konkurencja, ale naprawdę są niezawodne. Zewnętrzne czytniki kart S D do szybkiego sprawdzania i transferowania plików między fotopułapką a telefonem czy tabletem. Posiadają dwa porty połączeniowe. Pierwszy z nich to U S B typu A do transferu zdjęć materiałów na komputer, drugi to Lightning lub micro U S B do transferu na telefon z Androidem lub też telefon i tablet marki Apple. W zestawie z każdą fotopułapką znajdują się paski parciane. Jest to element niezbędny praktycznie do montażu tego urządzenia na wysokości i wbrew pozorom bardzo praktyczny. Z tyłu obudowy każdej fotopułapki znajdują się specjalne wyloty na takie paski mocujące i te paski pozwalają w łatwy i szybki sposób na zamontowanie urządzenia na drzewie, na wysokości, na słupie. Jeśli chcecie wydłużyć czas pracy z fotopułapki, którą posiadacie, to macie tak naprawdę kilka możliwości do wyboru. Jedną z nich jest na przykład zasilanie solarne w postaci licznych baterii słonecznych dedykowanych do różnych fotopułapek. I tutaj tak naprawdę z pomocą przychodzi na przykład marka Covert czy marka Browning. Oczywiście tych solarów będzie więcej, to jest tak naprawdę kwestia tego, jakie parametry techniczne posiada dane urządzenie. Zasilacze solarne najczęściej posiadają już kamuflowane barwy, w związku z tym, że są jakby elementem, które znajduje się blisko fotopułapki i musi korespondować z leśnym otoczeniem. Bardzo ciężko oszacować, jak faktycznie taki solar wpływa na czas pracy urządzenia, ponieważ jest to oczywiście uwarunkowane wieloma zmiennymi czynnikami, tak jak na przykład wilgotność, temperatura i tak dalej. Taki solar jest dodatkowym wsparciem i wydłuża dodatkowo czas pracy każdego urządzenia. Kolejna opcja prostego mocowania do fotopułapek. Mocowanie uniwersalne do każdego rodzaju fotopułapek, ponieważ tutaj istotny jest tak naprawdę tylko gwint jeden cztery dwadzieścia, który znajduje się od spodu w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent fotopułapek. Mimo że montaż jest niezwykle przydatny, to boli w nim najbardziej fizyczna ingerencja w korę drzewa. Nie ma niestety innej możliwości na zamontowanie fotopułapki z wykorzystaniem tego mocowania niż po prostu wkręcenie, fizyczne wkręcenie tego, tego, tego gwintu, tej śruby do drzewa. I tutaj z pomocą przychodzi mocowanie do fotopułapek marki Covert z możliwością regulacji głowicy. Mamy natomiast do czynienia z, że tak powiem, bardziej taką proekologiczną wersją, czyli nie, nie ingerencją bezpośrednio w drzewo, tylko po prostu przytwierdzeniem urządzenia za pomocą pasków parcianych. Jeśli miałbym wymienić jakieś top trzy akcesoriów do fotopułapek, które Wam rekomenduję, to jednym z nich będzie na pewno mocowanie marki Masterlock Covert. Jest to specjalistyczne zapięcie do bezpiecznego montażu fotopułapek na wysokościach. Tak samo jak chronimy swoje rowery w przestrzeni miejskiej, tak samo powinniśmy chronić fotopułapki w przestrzeni leśnej i tak dalej. Długość paska w Masterlocku jest regulowana od piętnastu centymetrów do metra osiemdziesięciu. Materiał, z którego wykonana jest linka, to tak naprawdę stal z gumową powłoką.
I wymiary to średnica od pięciu do ośmiu milimetrów. Użytkownik może wybrać jedną z tych wersji. Większość fotopułapek honoruje zarówno wersję z pięcioma milimetrami, jak i ośmioma milimetrami. To zapięcie jest niezwykle łatwe w montażu i demontażu i powinno naprawdę znaleźć się na wyposażeniu każdej osoby, która taką fotopułapkę posiada. Klucz wraz z kłódką do blokowania mechanizmu znajduje się w zestawie. Opatentowany, regulowany mechanizm blokujący utrzymuje linkę w każdej pozycji, zapewniając idealne dopasowanie. Jeśli jesteśmy już przy temacie zabezpieczenia fotopułapki przed ingerencją intruza czy, czy dzikiej zwierzyny, no to niezwykle istotna jest również obudowa. Takie metalowe skrzynki, metalowe puszki są najczęściej robione na zamówienie, w sensie producenci albo mają je w ofercie, albo po prostu są dostępne uniwersalne rozwiązania dla całych serii, tak jest w przypadku na przykład Browninga. Tego typu metalowe obudowy najczęściej są idealnie dopasowane do fotopułapki, posiadają precyzyjne wycięcia i nie nachodzą na obiektyw kamery czy system czujników P I R. Taka obudowa najczęściej składa się z kilku elementów, czyli z tych elementów frontowych i, i z pleców i domykana, zabezpieczana jest w dużej mierze metalową kłódką na klucz. Metalowy boks to dodatkowe zabezpieczenie każdej kamery leśnej przed przypadkowym uszkodzeniem ze strony zwierzyny czy sił natury, ale także celowym zniszczeniem przez potencjalnego złodzieja. Statyw przyda się w szczególności wszystkim tym, którzy działają na timelapsie, czyli tworzą filmy z, ze zdjęć, jak również do monitorowania flory i fauny w takim dłuższym procesie. Może to być statyw typowo fotograficzny, może to być statyw typu pająk, jak na załączonych obrazkach. Opcjonalny zestaw zasilający od SpyPointa to tak naprawdę akumulator żerowy, coś w formie powerbanka, czyli urządzenia, które dodatkowo wspiera czas pracy urządzenia każdej fotopułapki. W zestawie znajdują się wszystkie niezbędne elementy do podłączenia akumulatora do fotopułapki, czyli przede wszystkim ładowarka sieciowa, kabel zasilający i uchwyt. Najważniejsze cechy systemu zasilającego Kit dwanaście wolt to przede wszystkim solidna konstrukcja z tworzyw A B S, kamuflowane barwy, po prostu powerbank zamknięty w, w małej skrzynce, łatwe i szybkie podłączenie do fotopułapek i przede wszystkim możliwość podłączenia opcjonalnej baterii solarnej jeszcze, żeby dodatkowo zwiększyć czas pracy urządzenia. W ofercie kanadyjskiego producenta znajdziecie również inne akumulatory litowo-jonowe, jak na przykład akumulator wewnętrzny L I T dziesięć. To po prostu bateria, e, taka większa bateria, którą się montuje już wewnątrz fotopułapki. Ona jest dedykowana stricte pod, pod spypointowe rozwiązania, pod takie kamery jak na przykład Link Micro. Jeśli szukacie innych akcesoriów do fotopułapek lub chcecie sobie jeszcze raz e, przyswoić wiedzę na temat tych zaprezentowanych w tym materiale wideo, zapraszam Was serdecznie na nasz sklep internetowy spy optic kropka p l, gdzie wszystkie te produkty znajdziecie. Tymczasem na mnie już pora, widzimy się w kolejnym teście, kolejnej prezentacji, także trzymajcie się, hej, czołem!